Portal do Stormwind! Wow, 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 ho, to ja wiem, co tutaj zrobię. Od razu idę do Inn. Gdzie jest? Tutaj jest. O, Innkeeper.
Tell me of your travels.
Może później.
Welcome. Farewell. Oh, hello.
Świetnie. Mm, widzicie właśnie, to jest to.
Greetings.
Okej, nie mamy nic do wymiany.
May your days bring you joy.
A jak ja tutaj stoję z gildiami? Ile mam? piętnaście minut cooldown, więc muszę być w jakiejś dobrej. <laughs> Widzicie, jak jestem zżyty. Zresztą właśnie powstają takie gildie specjalnie po to, żeby ludzie po prostu mieli wysoki level gildiowy. I tyle. I nikt się więcej niczym nie interesuje. Dobra, do Stormwind skoczymy. Świetnie. O, jest i w drugą stronę. Super. Kwatermistrz Tuszuj. Tabard. O, wezmę sobie tabard. No pewnie. Jest jajsa.
In time, all answers become clear.
Okej. Dobra. Czas na polatanie. Ha! Mój nowy nabytek. Tylko jakby bardziej świeciło słoneczko, to by był cały śnieżno-biały. Dobra. Dokumenty tutaj zapewne. Tu mnie prowadzi strzałka. E, no tak. Zaakceptuj quest. S I siedem. Czyżby? Czyż... What? Czemu nie ma tutaj? Sfałszowane dokumenty. Tak. Znajdź obywatela Stormwind City, który zaakceptuje twoje sfałszowane dokumenty. Z tego co pamiętam, to w S I się dawało. Czyli sztuczna inteligencja. O?
Good day to you.
Czy masz coś dla mnie? Niech będzie. Tak naprawdę tutaj widać, że kilku osobom mogłem to oddać. Świetnie.
See you around.
Musiałam być nieźle pijana tej nocy, kiedy obiecałam ci kucyka. Bierz swoje pieniądze i bez urazy, okej? Spoko.
You need something? See you later. Good day to you.
Jak tam z koniami stoimy? Mam, mam, mam. Wszystkie mam.
Have a good one.
Tak w zasadzie... A. Hmm. Moment. Ja używam tego. Okej, przepnę swoje makro. O, to makro robi, że próbuję użyć właśnie latającego, najpierw mounta, potem mounta jedynie chodzącego. To jest dobre na na przykład Battlegroundy. Nie wiem, czy teraz nadal tak jest, ale w Battlegroundach nie można było takich jedynie latających mountować. Trzeba było użyć jedynie chodzących. Dobra, w takim razie mam maila od <laughs> mojego alta. Uuu, panda. Ale taka panda panda. Panda trzy. To co? Wróćmy do Paw'don Village. I teraz mogę zażyć jeszcze trochę inskrypcji. Co prawda mogłem od razu to zrobić, ale i tak nic straconego, ponieważ jak będę tam następnym razem, to już będzie następny dzień, będę mógł następne zrobić. pięćset piętnaście inskrypcja. Hmm, dobrze by było wreszcie dobić do następnego poziomu, który jest przy pięćset dwadzieścia pięć. Zen Master. Eee, zobaczmy. Kogo ja tutaj śledzę? Professional Trainers. Tak, potrzebuję ich. Miszka z S I. Miszka.
Is anyone in need of medical aid?
Czego możesz mnie nauczyć? Nic ciekawego. First Aid.
Can I help you?
Tutaj Herbalism, First Aid i nic. No cóż, to później.
Hello.
Flight Master. Na razie nie możemy polecieć nigdzie. No dobra. To lecimy tam. Z buta. Dym przed ogniem. Sully przeprowadził zwiad placówek hordy na północ i zrelacjonował, iż widział duże składowisko materiałów wybuchowych oraz małą grupę niszczycielów zwanych demolisherami. Już nie wspominając o demonach i warlockach, którzy ich przyzwali. Na szczęście jesteśmy przygotowani. Mamy pewne wsparcie powietrzne Skyfire. Musimy jedynie wskazać naszym pilotom cel. Rel przekazuje ci flarę dymną i kiwa porozumiewawczo głową. Twierdza Twinspire. Ja nie ufam tej hordzie. Oni władają podłą magią i ich cele są wyraźnie wrogie. Nie mogę dłużej wytrzymać ich obecności w twierdzy Twinspire, tak blisko Paw'don. Błagam cię, przyjezdny, uszczupli ich szeregi, zanim zrobią coś paskudnego tej wiosce.
Wiecie co, ja będę brał ich więcej na raz. Żeby było szybciej i przyjemniej. Uff. No tak. Od Priesta chciałem rzucić sobie armor. A wiecie co, ja w ogóle tak naprawdę nie potrzebuję, żeby się pojawiały mi te runy. No bo ja na nie w ogóle nie patrzę. Wystarczy, że widzę, jakie są umiejętności dostępne. Mogę to usunąć. Nieuczciwy handel. Choć dopiero się poznaliśmy, już mamy wspólnego wroga. Tę grupę mianującą się Hordą. Kilka dni temu ich przywódca złożył nam ofertę handlową. Gdy odmówiliśmy, jego podwładni porwali kilkoro naszych młodych na oku. Poprosiliśmy o pomoc Shado-Pan, ale oni są na wierzchołku Kern3lly, kilka dni drogi stąd. Czy mógłbyś nam pomóc? Hmm. Nowy rekord Festering Strike. Zresztą co chwilę będą pewnie padały, ponieważ ja dopiero zaczynam używać tej umiejętności. Okej. Kto tutaj jest? Belandra Felstorm. Więc tak. Chodź tutaj. Aha. To też wezmę. Ktoś jeszcze? Chodź tu, Warlocku. Ech, przydałoby się właśnie umiejętność. Chodź tu. Czyli Death Grip. Okej. Frost Fever. Zaraz, to jest Blood and Frost. Tak, ze Scorch Strike mogę wymiennie tego używać. Dokładniej jednocześnie. Co tutaj jest? Wild Imp. Dużo, dużo wszystkiego. Wezmę teraz sobie albo coś zjem, albo użyję bandaży. Bandaży mam mało. Lepiej coś zjeść. Albo użyć gorszych. No, kiedyś trzeba je zużyć. Aha. Dobra. Więc tak.
Chodźcie tu. Jeszcze jakiegoś warlocka wezmę. Rozbite siły. Horda ułatwiła nam pracę. Ich wewnętrzne spory i segregacja podzieliła ich na dwa obozy. Orków na zachodzie i nieumarłych na wschodzie. Orkowie są dowodzeni przez ich komandora Dalgana, podczas gdy nieumarli służą pod Belandrą Felstorm, potężnym warlockiem. Spodziewamy się, że ich wewnętrzne niesnaski będą wystarczającym rozpraszaczem ich uwagi, byś mógł wśliznąć się i zabić ich oboje. Sully już zinfiltrował ruiny. Znajdź go wewnątrz, gdy skończysz. Uciekaj do mamy.
Tell me a story.
Tell me a story. Może <laughs> innym razem? Dobra, Summoner. Git. Jeszcze co? Jeszcze ten. A, chodź tu. O, ostro. Uuu, bardzo ostro. Hmm, ale daliśmy radę. Co prawda użyłem mnóstwo różnych umiejętności, ale poszło. Dobra, przy okazji jeszcze się leczę. O, fajnie by było, jakby przy Herb Gathering od razu też lutować wszystko dookoła. No bo czemu nie? Chodź tutaj. Aha. No, ładnie. Co prawda Death Rune by się przydała. Tutaj jeszcze jest jakiś cooldown zwykły? Nie. Czemu miałem cooldown wtedy? Przecież to runa Death jest potrzebna. Nie wiem. A runy Death się generują jedynie. I to nie na czas. Wild Imp. A co się stanie, jak rzucimy coś takiego? O, nic nie dostaję. To z antymagii. O! Ha, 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 ha. Teraz możesz sobie napstrykać mi.
Okej, potrzebuję energii. Nie mogę ich uderzyć. Nic nie mogę z nimi zrobić. Fixul. Lonely Heart. Elita jakaś. Humanoid Paladin. Hej ty. Jakaś czaszka w kuli? Chyba nie podoba się ta rzeź mu. Dobra, ja potrzebuję H P. Daj mi H P. To zaraz. O. No. Miło. A, oprócz tego jeszcze to Mount Up, że oprócz tego, że wybiera lepszego mounta, bardziej odpowiedniego do sytuacji, to jeszcze od razu używa mi mojej tej umiejętności Horn of Winter. Tak specjalnie sobie zrobiłem. To jest przyjemne. Jak widzicie, mi tutaj mnóstwo rzeczy miga. Dlaczego? Ponieważ mam addona, który mi sugeruje, czego powinienem użyć. Oczywiście nie zawsze to jest takie fajne, ale często pomaga. Szczególnie jak ja teraz sobie patrzę. Albo jak mi pokazuje, że na przykład o, teraz jakaś umiejętność jest wymaksowana. Nie wiem, czy to jest wskazówka wbudowana, prawdopodobnie. Ale teraz widzimy, że Dark Transformation mogę użyć, bo jest wymaksowany, mam pięć tych... tych... Mm, cokolwiek to jest, co się ładuje. I nasz gul jest o wiele większy. Dobra. Co dalej? Tych już nie muszę klepać. Co za kółeczko? Jak się pojawia jakieś kółko na ziemi, to znaczy, że trzeba z niego uciekać. Taka generalna prawidłowość, jaka tutaj występuje.
Hmm. Dobra. Tych już uwolniłem. Tutaj jest jeszcze dwóch gości do zabicia. Czy muszę wejść na górę? Nie widzę ich na dole, więc pewnie tak. Okej. Rozwala? Nie. To nic. No, Demolisher niby. O, ho, ho. Jednak się udało. Chodź tu, chodź tu. Git. To coś się świeci. Jak się świeci, to trzeba zabić. O! Jakiś gość też ma imię? Ale to nie o niego chodzi. Tam jest wejście na górę. Spadaj. Może tylko mi nawrzucać. I w przenośni. I dosłownie. No. Znowu jakiś? Pewnie tak. Zaraz mi się pojawi, zapewne jak skończę walkę. A jednak. Coś tam było. Mój pet walczy. <laughs> Prawie, że zabił. Dobra, sfiniszujemy szybko. I koniec. Tak. Kornas Night Savage, whatever. O, niezły nowy rekord. Gdzie on jest? Nie wiadomo oczywiście. Mam go już nawet nie zaznaczonego. Oddaliłem się za bardzo. Tu jest Bellandra.
Okej. Blandra chyba nie jest najlepszą kobietą na świecie. Z tego co widzę. Okej. Jedna z głowy. Nie uciekaj. Mówię, nie uciekaj. Z tego co zauważyłem też tutaj walki z co mocniejszymi... O cholera. Walki z co mocniejszymi wyglądają teraz dosyć ostro i mają właśnie takie momenty, kiedy trzeba specjalnie się poruszać. Tak jak zazwyczaj na instancjach jedynie było. Dobra. Przeżyję jeszcze moment. Moment tylko. O.